Dzień dobry, tu jesień złota, wrocławska. Zbyt często się nie pojawia, ale jeżeli już, to świetnie wygląda w ogrodzie japońskim nieopodal hali Stuleciu Ludowej. O, tutaj właśnie jest. A ogród japoński jest jednym z niewielu śladów po wystawie światowej z 1913 roku, jakie pozostały we wrocławskim Parku Szczytnickim. Jest tutaj aż 26 gatunków spotykanych tylko w Japonii, a ozdobą są kaskady. Żeńska, onna daki oraz męska, oto to daki. Hej, haj, zapraszamy. A teraz o trochę innych wrocławskich ozdobach. We wrześniu na terenie Wrocławskiego Parku Wodnego, czyli Akwaparku, odbył się finał Miss Bikini Wakacji. Wygrała Karolina Radziszewska, pierwszą wicemiss została Adrianna Sak, drugą Justyna Żółtek, która również została wybrana Miss Speed. Finalistki prezentowały się w strojach kąpielowych, zarówno chodząc po terenie akwaparku, jak również, co szczególnie ciekawe, kąpiąc się w basenie i zjeżdżając w efektownym stylu ze zjeżdżalni. Kuchnie wrocławskie. 28 września na wrocławskim rynku odbył się najsmaczniejszy chyba tegoroczny festiwal Dolnego Śląska. Myślą przewodnią imprezy były zwyczaje oraz potrawy kuchni regionalnej oraz to, jak kształtowała się miejscowa kuchnia pod wpływem różnych kultur. Ponoć w tradycyjnym wrocławskim jadłospisie powinny królować kiełbaski, kluski i kapusta. Można też spreparować dumnego Henryka albo legnickie bomby. Szczegóły w nowo wydanej książce Kuchnia Wrocławia, przepisy dawne i współczesne. A najedzony człowiek lubi się pobawić. Marino Reaktywacja. Było pierwszym we Wrocławiu centrum handlowym. Zbudowane w 1993 roku stanowiło główny punkt zaopatrzenia mieszkańców w odzież i żywność. Nowe Marino, otwarte w październiku po kilku latach przerwy, to 20 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni, które wypełnia ponad 90 sklepów. Centrów handlowych ci u nas dostatek, ale i to przyjmiemy na północy Wrocławia. W październiku 2008 roku oddano do ruchu ponad 2-kilometrowy odcinek ulicy Lotniczej we Wrocławiu. Koparki kopią na nowym stadionie. We wrześniu na działce przy ulicy Drzymały ruszyły pierwsze prace związane z powstaniem nowego stadionu. A na wrocławskim rynku można było odwiedzić specjalny namiot z niezbędnymi informacjami ze wszystkich obszarów przygotowań do Euro 2012. Makieta stadionu, informacje o hotelach, wizualizacje nowych dróg to tylko niektóre z nich.
W październiku kibice Śląska pochwalili się swoim najnowszym dziełem. Twierdza Wrocław. Na wrocławskim osiedlu Nowy Dwór zaprezentowano graffiti Śląska. Malunek, który widnieje na budynku parkingu przy ulicy Rogowskiej, jest jednym z największych w Polsce. Ma około 100 metrów długości i 5 metrów wysokości. Na otwarciu nie zabrakło ludzi związanych ze Śląskiem. Byli m.in. Ryszard Tarasiewicz, Sebastian Mila i Maciej Zieliński. Graffiti robi wrażenie, a w najbliższym czasie fani Śląska najprawdopodobniej będą mieli okazję pomalować kolejne ściany. A na koniec odwiedziliśmy pierwszy Międzynarodowy Festiwal Kultury Ruchu Ocelot Festival i spektakl Teatru Ocelot Preludium w reżyserii, tak, Janusza Józefowicza i w choreografii Waldemara Wołk-Karaczewskiego. Kręci się. Dziękujemy bardzo, a następna Kronika Wrocławia już wkrótce w najlepszych kinach.